Lżej, lżej, witajcie, kochani. A teraz musimy jakąś wojska z kolei. A kto przyjechał autem? O, patrzcie, kto tu przyjechał. Bez prawa jazdy na żuka. Dobra, słuchajcie, wysiadamy.
Prowadził go ksiądz proboszcz, który prowadził wspaniałe auto. Nie wiem, czy ktoś jeszcze pamięta takie auto jak Żuk. Także mam nadzieję, że spędzimy cudowny wspólne popołudnie i wieczór. I życzę Wam wszystkiego najlepszego, spokojnych, ciepłych świąt, pełnych pozytywnej energii. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego na nowy rok. Oddaję głos księdzu proboszczowi, bo ma duże emocje na pewno po tej przejażdżce.
Słuchajcie, to była szaleńcza jazda. Naprawdę. Na ręcznym wchodziłem tutaj w zakręt. Mikołaj prawie z sań wypadł, aż ogień szedł, słuchajcie. E, bardzo serdecznie witam. E, to pierwszy raz, kiedy spotykamy się w takiej formule. E, i cieszę się, że po raz kolejny nasz plac mariacki tutaj wypełnia się w takiej świątecznej atmosferze gośćmi. Czujcie się tutaj jak u siebie i korzystajcie z wszystkiego, co dla was dzisiaj zostało przygotowane, a z tego co wiem, to będzie moc, moc, słuchajcie, atrakcji, różnych występów artystycznych. Jest coś więc dla ducha, jest też coś dla ciała, można się posilić. Przepyszne, przepyszne jest chleb ze smalcem na przykład.